Cześć, witajcie już w trzecim filmiku poświęconym Minecraft Episody. Jak w ostatnim odcinku zapowiadałem, dzisiaj będzie odcinek odnośnie ocelotów. Jak złapać, jak pomagają oceloty i tym podobne. Zapraszam. To więc tak, żeby ocelota oswoić, należy mieć surową rybę oraz znajdować się w biomie dżunglowym. Przy okazji chciałem podkreślić, że pewien użytkownik powiedział, że dynię można łatwo zebrać kilofem. Otóż <laughs> lepiej siekierą. Jak widzimy, szybciej schodzi ścinanie dyni. Okej. Mamy rybkę. Teraz musimy znaleźć oceloty. Ja przerwę, jak znajdę oceloty, zacznę dalej nagrywać. Momencik. Okej. Znalazłem oceloty. Się schowały. I teraz tak, bierzemy surową rybę, najlepiej zejść na dół i na shifcie podchodzimy powolutku, pokazując, że mamy rybę, bo jeżeli za szybko będziemy machać kamerą, to wtedy kot nie podejdzie. A jak widzimy, już podchodzi. Jak podejdzie, to go wtedy karmimy i proszę. Mamy kota. Jeżeli kot stoi i użyjecie na przykład, nie wiem, tak jak w tej nowej wersji jeden trzy jeden można komendy wpisywać, na przykład teleportację i tak dalej to w tym momencie kot nie zawsze może się teleportować, ale jeżeli coś cię zaatakuje, to wtedy na, na bank pojawi się. Jak widzimy, jeszcze, jeszcze jednego można by sobie złapać. Gdzie one pouciekały? Chodźcie tu, gdzie, gdzie. A skubano ciebie. O, jest. Trzeba powolutku. One są strasznie płochliwe. A, to trochę głupota. Ale może się uda. O, jeszcze jedna rybka. A, uciekł, uciekł, chodź, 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 chodź. Dziwne, jakiś nowy bug. Bo karmiłem dosyć mocno tego ocelota i się nie dał oswoić. Dziwne. Ale to nic, poczekamy na niego. Sam podejdzie w końcu. Chociaż można by do niego powolutku iść. Chodź.
Chodź, ocelotku, chodź. W wodzie jest trochę kapryśnie, ale z tymi damy radę też. Poczekam, aż wyskoczy, jest. Czekam, aż podejdzie. O, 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 o. Idzie, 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 idzie. No chodź. O, spłoszyłem go lekko, ale sam przyjdzie. Najważniejszy jest spokój. Jak nie ma spokoju, to on nie podejdzie za Chiny ludowe. Trzeba go znaleźć znów. Nie ucieknie, ale jest, znalazłem go. Ucieka, ucieka, ale daleko nie ucieka. Hm. Najgorsze jest w Minecrafcie, jak kot wejdzie w te cholerne za liście, znaczy się. Ciężko go wtedy dorwać. O! Dziwny kot. Tyle go wykarmiłem, on się nie chce dać złapać. Ciężko oswoić. Zużyłem wszystkie rybki. Ale koty mnożą się tak jak zwierzęta, więc z tym też nie ma problemu. Tylko że zamiast zboża oczywiście używamy ryby. Oczywiście surowej, bo smażone nie jedzą. Jak widzimy, ryży mędzior już za mną biega. I tak, o, oczywiście po oswojeniu ocelota jest fajnie z nim chodzić na takie nocne wyprawy, ponieważ no, creepery się strasznie ich boją i uciekają po prostu od nich. Więc można się naprawdę bardzo fajnie zabawić. Więc teraz tak, mamy ocelotka. W następnym odcinku, chociaż myślę, że następny odcinek zrobi niespodziankę, żeby było jakoś ciekawiej. No więc to był krótki odcinek. Z mojej strony to wszystko. Dziękuję, na razie, cześć.